Nadszedł ten dzień.
Niepowtarzalna chwila.
Strefa Czytacza przekroczyła próg 75 tysięcy subskrypcji na YouTubie.
I chcąc Wam za to podziękować, przygotowaliśmy coś absolutnie wyjątkowego i spektakularnego.
Coś naprawdę specjalnego.
Pięciobój książkowy.
5 różnych i wymagających zadań związanych z książkami.
5 tygodni naszych zmagań.
I to Wy wybierzecie zwycięzcę.
I przegranego.
Po każdym zadaniu będziecie mieli 5 dni na oddawanie w komentarzach głosów na lub Team Czytaczowa.
Team Czytacz Dodatkowo w każdym tygodniu naszych zmagań będziecie mogli wygrać książki niespodzianki.
Jedną otrzyma osoba, która najlepiej uzasadni swój głos na Team Czytaczowa.
Druga z kolei pójdzie do osoby, która najlepiej uzasadni swój głos na Team Czytacz.
Wasze głosy będą decydowały o wynikach poszczególnych konkurencji.
Oraz sumować się, by na końcu wskazać zwycięzcę.
Lub zwyciężczynię.
I przegraną.
Raczej przegranego.
Ale to nie wszystko.
Tak, jakby książki do wygrania co tydzień, to było za mało.
To wy zdecydujecie o karze dla przegranego.
Dokładnie. Przegranego.
Lub przegranej.
I wybierzecie książkę, którą przegrany będzie musiał przeczytać i zrecenzować na kanale.
A zatem do dzieła. Pięciobój książkowy. Czas zacząć. Trudno mówić o uczciwości skoków narciarskich czy piłki nożnej, bo z warem bywa różnie. Natomiast w naszych zmaganiach to wy jesteście tym papierkiem, który decyduje, co było zasadnicze, a co było kwasowe, a co pozostało wam obojętne. Papierek lakmusowy się to nazywało.
Co ty gadasz?
Robię wstęp.
Tak.
Dziś dzień drugi zmagań, a właściwie tydzień drugi z naszych zmagań. Pierwsza runda, której wyniki za moment poznacie, jest już historią, ale dla Was stanie się być może pocieszającą, ponieważ za moment poznacie nie tylko wyniki tej pierwszej rundy, ale przede wszystkim tych, którzy zdobyli nagrodę za głosowanie na Team Czytaczowa.
I Team Czytacz. Ja wybrałam osobę, która ma nick Wizja 2561. Wizja pisane przez V.
Ja z kolei wybrałem osobę o niku Diabelek 1990. Serdecznie Wam dziękujemy za Wasze głosy, za Wasze uzasadnienia. No i oczywiście skontaktujcie się z nami. Szczegóły wszystkie są w opisie. A zatem podsumujmy. I jak myślisz, jak się rozłożyły głosy?
No nie wiem, no wiem, że przegrałam. Tyle wiem. Wiem, że ty mnie pokonałeś, zmiażdżyłeś totalnie.
Ja jestem bardzo zaskoczony, bo sądziłem, że i tak ty zdobędziesz więcej głosów.
Ale nie...
Bo sądziłem, że jednak kobiety, mamy dużo więcej kobiet na kanale i spodziewałem się tutaj większej solidarności jajników. Tymczasem zobacz, jaka zdrada.
Tak, ale wiesz, co mnie najbardziej cieszy w tym wszystkim? Że faktycznie argumentowaliście swoje decyzje, swoje opinie.
62 głosy, czyli 62 punkty na start tej drugiej rundy ma Czytaczowa, a ja mam punktów 109, czyli mam z czego dziś tracić. Ale właśnie, jakie to będzie zadanie dziś?
Dzisiaj będziemy projektować okładki do książek.
Okładki te projektować będziemy w Canvie, ale nie możemy tam używać żadnych własnych wzorów, żadnych własnych elementów, nie możemy również korzystać z funkcji sztucznej inteligencji. Wszystko to, co ten program nam daje, możemy wykorzystać, za wyjątkiem tego, czego nie możemy wykorzystać.
Tak, i ja jestem bardzo przerażona tym faktem, bo jednak Canva ma swoje ograniczenia, do których ja nie jestem trochę przyzwyczajona.
A co do ograniczeń, nie jedynie Canva ma wpływ ograniczający na nas, albowiem działać będziemy również pod presją czasu.
25 minut na jedną okładkę, a będzie ich 3.
Trzy okładki. No to może chcesz powiedzieć, co ty wybrałaś?
Ja wybrałam Więźnia Labiryntu, pierwszy tom.
Dobrze, to teraz strzelaj, co ja wybrałem, by nas pognębić.
Coś czuję, coś orientalnego, jakieś tam arkady, coś ten deseń.
No tak, to co wybrałem jest bardzo orientalny, Wiedźmin.
No, trochę orientalizmu tam jest.
No tak, zrobili mangę Wiedźmin Ronin, okej, <laughs> okej.
Orientu!
No i teraz ostatnia...
Który tom Wiedźmina?
Obojętnie, nie będziemy tutaj się chyba szczypać aż tak.
Dobra. Dobra, to ja pójdę na łatwiznę, sobie wybiorę coś łatwego.
A ostatnia książka, którą wybraliśmy wspólnie, to...
Harry Potter!
Is there?
<laughs> Wszystko jedno, który tom, więc będziemy mogli też sobie powybierać trochę.
Tak, i jeszcze pozostaje rozstrzygnąć jedną rzecz, bo to nie jest tak, że my sobie zasiądziemy i zrobimy to, co nam do głowy przyjdzie, chociaż poniekąd tak.
No tak.
Różne techniki. Otóż jedna okładka będzie musiała być bardziej graficzna, bardziej, powiedzmy to, wypełniona elementami, a druga ma stawiać na to, by tytuły były wielkie, by to tytuł stanowił centrum tej okładki, był olbrzymim jej elementem.
Tak.
No i teraz ja...
A Harry Potter będzie stylem dowolnym.
Stylem dowolnym. Tak, tak. Przy Potterze magia nie ma granic, więc przy Potterze nie będziemy się ograniczać. Natomiast co czym robimy?
To chyba musimy polosować. Znaczy polosować, <laughs> papier, kamień, nożyce.
Dobrze, dawaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. A jeden. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
3 razy wygrałam!
Do zera. Wybierasz, kto zaczyna, kto będzie pierwszy robił okładkę.
Ty!
Wybierasz, którą okładkę.
No. Wiedźmin. Twoje niech będzie.
Jakim stylem?
Wiesz co, <laughs> nie wiem, ale tutaj już jakiś Wiedźmin mi się tutaj przedstawia, coś w głowie, jakiś pomysł i to jest zdecydowanie pomysł graficzny, nie ten tytułowy, literowy, więc Wiedźmin będzie graficzny, a Więzień Labiryntu będzie tytułowy. Kurde, nie wiem jak to powiedzieć, no z literami tytułem pisemny.
Wiem, pisemny. Znaczy wiesz co, zestresowałeś, aż mi serce wali, bo się zestresowałem i zastanawiałem się, co bym wolał, ale nic bym nie wolał. Dobre słowa przed robieniem tej okładki. Nie mam zielonego pojęcia, co ja mam zrobić, jak ja mam to robić. Zobaczymy. Jak mawiał klasyk, szlachetny polski poeta, czas pokaże, czas pokaże.
A więc ruszam z okładką Wiedźmina. Długo się zastanawiałam, którą część Wiedźmina sobie wybrać i chyba postawię na krew elfów. Mam już pewną wizję. No wiadomo, Canva daje ograniczenia pewne, nie ma wszystkiego, co ja bym sobie wymyśliła, bo już nieraz tak się zdarzało, że to, co chcę zrobić, tam akurat w Canvie nie ma, ale mam nadzieję, że da radę. Mam w planie zrobić taką część twarzy elfią, żeby właśnie z takim naciskiem na ucho, trochę krwi dodać, no i wiadomo, napis jakoś ładnie. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Ruszam do akcji.
Czy chciałabyś jakoś podsumować tę pierwszą okładkę?
Tak, tak. Tak jak mówiłam, mój pomysł został tylko chyba w 20% zrealizowany, to co miałam w głowie, ale to zawsze tak jest. Zawsze jak coś siadam do grafiki, to nigdy nie jest tak, jakbym chciała. Więc tak, no ograniczenia kanwy, tak, jej baza, tego, co bym chciała dać, tam oczywiście nie było. Ograniczenie czasowe, stres i tak dalej. Mimo iż zrobiłam to szybciej niż miałam czasu, to i tak, no wyszło jak wyszło i mam tutaj dużo zastrzeżeń. No ale tak.
No ale no nie jesteśmy profesjonalistami, umówmy się. Mnie zostały 2 sekundy do końca tej okładki i dopiero po tym czasie zorientowałem się, co należało poprawić. No to kto pierwszy pokazuje?
Chcesz moje zobaczyć pierwszy?
Chcę.
Dobra.
Ale fajne.
Podoba Ci się?
Podoba mi się.
I to
Bardzo ładne.
nie uważasz, że jest mega stokowe?
Ale Andrzej powinno być bardziej wyśrodkowane. Ja tutaj widzę niedośrodkowanie.
Ty faktycznie, to jest niewyśrodkowane.
<laughs> Jest.
Faktycznie.
Ale bardzo, bardzo ładne.
Ale czemu?
Bardzo ładna okładka.
I już tu widzę kolejny błąd, no ale dobra, nie będę wam zwracać na to uwagi.
Czekaj, Wiedźmin, Krew Elfów. Co to ja poszukam? Bardzo mi się podoba. Bardzo, bardzo, naprawdę. Świetna jest ta okładka.
Pospieszyłam się i widzę niedociągnięcie. 2 dni to, co ty zauważyłeś i ja jeszcze jedno widzę i to jest fatalnie to wygląda.
Chcesz powiedzieć co?
Nie, nie będę mówiła. <laughs> Musicie sami zauważyć, nie będę sobie kłód pod nogi podkładać.
Okej, no to dobrze. To ja teraz pokażę tobie moją.
No. O kurde! <laughs> Wiesz co, ma coś w sobie.
No ma.
Ale wiesz co, powiem tak. Las nie lubię strasznie, bo to jest takie w negatywie jakby las.
<laughs>
Gdyby był czarny, to zupełnie innego. Ja nie lubię rzeczy w negatywie. I tutaj ja widzę tutaj to takie, co do czego mogę się najbardziej przyczepić. A ogólnie widać, że to jest taka amatorska okładka. Taka, no powiedziałabym coś, ale nie chcę obrażać <laughs> nikogo.
No powiedz, powiedz.
Nie chcę nikogo, taka selfowo-publishingowa. Taki self-publishing.
Ale przynajmniej mam na środku Andrzej Sapkowski.
No to prawda.
Mam wszystko na środku.
To prawda.
Tak, tak.
No.
No i tutaj...
Ja bym to chyba zrobiła w białą okładkę i te wszystkie elementy, co są tutaj jasne, by były ciemne.
A, planowałem, ale pomyślałem, że nie.
I byłoby chyba lepiej. No, a tu tak jakby wszystko w negatywie było.
Ale pamiętajcie, że głos należy do Was. Możecie wcale czytaczowej nie słuchać.
Oczywiście. Oczywiście.
Pamiętajcie, walczmy o swoje, o karę dla czytaczowej. Dobrze, drugą książkę.
Nie mów tak.
Ja po prostu liczę na to, że w końcu ty będziesz miała jakąś karę, a nie tylko zawsze ja. Dlaczego zawsze ja?
Bo tak jest fajnie, śmiesznie, zabawnie.
Nie, nie, nie.
No to jest kwestia gustu, więc głosujcie na okładki osoby, której okładki bardziej wam się podobają po prostu.
A jeżeli jeszcze nie wiecie, to jeszcze dwie okładki przed nami. I teraz przed nami okładka Więźnia Labiryntu. Ale w takiej sytuacji ja sobie życzę, żebyś to ty pierwsza ją zrobiła, a nie zawsze ja.
Dobrze, dobrze.
Uwaga, uwaga, <laughs> ruszam z okładką do Więźnia Labiryntu. I to ma być bardziej napisowa okładka z dominacją właśnie napisu, a nie graficzna. Kurczę, boję się, boję się, boję się. Dobra, dobra, już nie gadam, robię, bo czas mi płynie.
Zacznę od tego, że totalnie nie mam jakiejkolwiek wizji, jakiegokolwiek poczucia, jakiejkolwiek estetyki względem Więźnia Labiryntu. Kompletnie nic nie widzę. Widzę labirynt, ale labirynt był przecież na okładce normalnego wydania. No, chłoptasiów z filmu, no nie. I zastanawiam się, co ja tam mam zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, ale nie jest czas na zastanawianie się, tylko na robotę. A że <laughs> to się najpewniej skończy katastrofą. No ale dobrze, dobrze, napisy. Okej, napisy duże, więc zaraz będziemy kombinować. W ogóle siadając do tej okładki, pierwsza myśl to było dać labiryncik i jakiegoś gościa wchodzącego do labiryntu, czyli <laughs> totalnie na łatwiznę iść.
Dzięki.
Ty to zrobiłaś?
Tak, poniekąd tak. Ale mam nadzieję, że ci się spodoba mimo wszystko.
To znaczy, ja się bawiłem tą okładką, aż sobie popatrzę, bo ona jest taka śliczna. Bawiłem się nią do ostatniej chwili, a nie będę już się tłumaczył, patrz.
Fajne. A te to są te umarli, którzy nie wyszli z labiryntu.
Które?
Te kreski odhaczone.
Nie, odliczane dni.
A odliczane dni. I ja myślałam, <laughs> że to są trupy.
No, ile tam już siedzą zamknięci?
<laughs> Ale to może być wiele, wiesz, można...
Ha, ha, ha.
O, przekład Łukasz Dunajski.
A widzisz? Pamiętam o tłumaczach.
Ja bym to na pewno zdecydowanie zrobiła mniejsze. Przekład i trochę niżej, bo się tak zlewa, jakby to był... Chociaż no, drugi w sumie...
Jak oceniasz?
No, spoko. Na pewno bardziej mi się podoba niż Wiedźmin. <laughs>
No tak, no nie miałem tu pomysłu, ale z Wiedźminem to nie. Wiedźmin był cudowny. Cudowny był, fantastycznie to mi wyszło. No, nie mam sobie nic do zarzucenia, natomiast tak. Dobrze, no to ty teraz mi pokaż swoją.
No będziesz się śmiał z tego labiryntu.
Czyli będzie labirynt i chłop.
<laughs> Będzie.
Pokaż chłopa w labiryncie.
Okej, raz, dwa, trzy.
2, 3, Ferraverto. O, ale wiesz, że mi się to kojarzy bardzo mocno z doktryną śmiertelności tego samego autora?
Tak?
Tak. Bardzo mi się kojarzy, ale bardzo fajnie to wygląda.
Ty, a może jakoś podświadomie ja ten zrobiłam to.
Ale fajna kolorystyka, bardzo mi się podoba.
Ale jest gościu wchodzący, ale to był w ogóle gościu jakiś z garniakiem, z jakąś bronią w ręce.
Ale wiesz, co jest najlepsze? Że ja tę samą grafikę brałem, bo wpisałem labirynt i od razu ta grafika wzięła, wyskoczyła mi, więc ja sobie życie, ja mówię, no nie, to będzie zbyt proste.
Patrzyłaś na to? No. A ja wzięłam.
I sobie pomyślałem, ty byś w życiu tego nie zrobiła.
A widzisz, ale musiałam go zblurować, bo mówię, było widać gościa z garniaku, z jakimś pistoletem, mówię, no nie może być.
No. Ale z drugiej strony bardzo kojarzy mi się z tą okładką, która jest Więźnia Labiryntu.
Jest. Też. Wiesz co? Ja o niej myślałam i tak mówię, kurde. Ja sobie pomyślałam o tej filmowej
Więc tutaj ja nie dostrzegam. Ale ja tutaj nie dostrzegam aż tak, wiesz, takiej wizji artystycznej.
oryginalności.
Tak, tak, tak.
No dobra.
Pamiętajcie, głosujemy Team Czytaczowa albo Team Czytacz. Nasze okładki Więźnia Labiryntu już widzicie, więc czas na ostateczne starcie. Jak zwykle, żeby nie było niedomówień, żeby nie było remisu. Harry Potter.
Harry Potter.
Wiesz już, którą w ogóle część będziesz robiła?
Chyba Insygnia Śmierci. Tak myślę, ale to jeszcze wyjdzie w praniu tak naprawdę, nie? A ty?
A ja inny tom.
<laughs> Super. Super.
A zatem do dzieła. Kto zaczyna?
Mogę ja.
Okej.
Harry Potter. Chyba najgorsza okładka do zrobienia, bo ja chyba nie umiem w dziecięce okładki, więc chyba pójdę <laughs> znowu w jakąś dorosłą okładkę. No i chyba postawię na Insygnia Śmierci. Aczkolwiek no sama nie wiem jeszcze, nie wiem. Tak, chyba Insygnia zrobię. Dobra, do dzieła.
Teoretycznie teraz powinno być najprościej, bo Harry Potter, bo technika dowolna, a zastanawiam się, czy ta technika dowolna mnie nie zgubi właśnie. Czy to nie będzie moja pięta achillesowa? Nie wiem, mam nadzieję, że gorzej <laughs> niż było nie będzie. Przepraszam was za to, że musicie na to patrzeć i w tym uczestniczyć. Przepraszam. Ja sobie tutaj tylko przygotuję w tym momencie do nagrywanka. Proszę, czas, start, nagrywanko jest, jest, jest. Więc ja po prostu zaczynam lecieć z koksem. Emocje sięgają zenitu, bo oto przed nami ostatnia, najostatniejsza z dzisiejszych okładek. Okładka, która być może pokaże, dlaczego nie zajmujemy się tworzeniem okładek. Chociaż ty mogła być, bo tamte były fajne.
Czy ja wiem? No dobra.
No. Na pewno zrobiłaś lepsze okładki niż ja miałem do gry o marzenia, więc była to naprawdę kawał świetnej roboty i nikt ci za to nie płacił.
Mhm, <laughs> super.
Kto pokazuje pierwszy?
A mogę ja, jak chcesz.
A to pokaż jak. Ja lubię, jak pokazujesz.
Uwaga. Uwaga. <laughs> Raz, dwa, trzy.
O kurde. Coś sobie ma, ale ja tutaj widzę Alicję w Krainie Czarów, która weszła do tajemniczej norki.
Jest czar rzucony, zobacz.
No jest czar rzucony, zobacz. A wy?
Jest ciemny las w insygniach śmierci, idzie Harry tym lasem, więc las jest taki trochę rzeczywisty, ale tutaj są te cienie takie bajkowe, żeby to było bardziej bajkowe, a nie takie dla dorosłych.
Mogę być szczery?
No.
Ten las raczej nie wygląda mi na zakazany las, tylko na taki las, do którego idziesz, żeby pozbierać grzybki halucynogenne. I tu się wszystko błyszczy, wiesz, kosmiczne energie.
Super. Nie błyszczy się, no gdzie? To jest tylko od tego zaklęcia, to jest zaklęcie.
Znaczy, przyznaję ci bez bicia, że najmniej mi się podoba ze wszystkich. No, szczery będę, no.
Mi się podoba.
Dobrze, to chcesz zobaczyć moją?
No dawaj, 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 dawaj.
Wiesz co, totalnie inna konwencja i po prostu ja zaraz glebnę.
Ale zarąbista. Ale mi się podoba, no.
Serio?
No pewnie, że tak. Ale zarąbista. Bardzo mi się podoba. Taka trochę mangowa mi się wydaje. No, mangowe.
Wiesz, czym mi się kojarzyło to?
No.
Lata 90. książeczki dla dzieci. Takie te proste, tanie książeczki.
Jakiś Terry Pratchett trochę, czy nie?
Nie wiem, czy Terry Pratchett, w każdym razie te stare i chciałem coś takiego zrobić.
Pratchett?
I zamek mi się w ogóle pierwszy rzucił w oczy i pomyślałem sobie, sam zamek mi nie wystarczy, muszę to wszystko podbudować.
No. <laughs> Ale zarąbiście wyszło to.
Yes!
No. Bardzo mi się udało. To moja ulubiona.
Czy mam twój głos?
Tak. Moja ulubiona twoja okładka.
Yeah!
Fajna, podoba mi się. Bardzo przyciąga oko. I ta zielona obwódka super jest.
Zielona obwódka? O czym ty mówisz?
No to.
A to nie jest żółte?
No takie żółto-zielone, takie limonkowe.
Dobrze, miało być... Dobrze, jest takie, jakie mówisz.
Żółte by nie pasowało, to jest bardziej zielone.
Jest takie, jakie mówisz, dokładnie tak. Słuchajcie, wy głosujecie, wy wybieracie, kto lepiej sprawdził się w zadaniu tworzenia okładki w Canvie. Czy była to czytaczowa,
Głosujcie na mnie.
czy czytacz miałaś powiedzieć, a nie tylko już egoistycznie.
Nie, głosujcie na mnie, ja to co?
Na mnie głosujcie, no!
Nie.
Dlaczego?
Głosujcie na tą osobę, której projekty bardziej wam się podobały, po prostu.
Czyli głosujcie na mnie. Pamiętajcie, macie ograniczony czas na głosowania. Głosujecie tylko do niedzieli i uzasadniajcie, bo za najlepsze uzasadnienia, które w jakiś sposób trafią w nasze serduszka, przemówią do nas, będą nagrody. I tak, niespodzianki książkowe, jedna dla osoby, która zagłosuje za czytaczową, druga dla osoby, która zagłosuje za czytaczem.
Niespodzianki.
A tymczasem dziękujemy Wam za uwagę, no i czekamy oczywiście na Wasze komentarze, jak Wam się podobało to wyzwanie i zgadujcie, co będzie przedmiotem naszego trzeciego wyzwania, z którym przychodzimy do Was już w kolejną środę. Pięciobój książkowy nadal trwa i będzie się działo.
Tak, za tydzień będzie półmetek.
Tak, i nocy będzie mało.
<laughs>
Trzymajcie się.
Pa, pa.
Pa, pa.